Wbrew pozorom szybko jechał. Ej, super.
No jechał szybko i miałem wrażenie, jakby miał zaraz mi wjechać w twarz ten pociąg.
Jakbym poczuła ziemniaki najpierw, ale śmiesznie.
Idealna śniadaniowa miska. No i test wyszedł bardzo źle. Zapłaciliśmy za taksówkę.
Moi drodzy, jesteśmy w restauracji, która podobno w Hanoi serwuje najlepsze pho.
Dzień dobry moi drodzy, witamy was z Wietnamu, z Hanoi.
Dzisiaj, jak tylko wyszliśmy z hotelu, to pierwsze zobaczyliśmy tą masę skuterów, masę ludzi, więc będzie naprawdę bardzo intensywnie, coś czuję. Jest, e, Wietnam jest zupełnie inny niż Tajlandia i my to wszystko wam pokażemy oczywiście, ale zanim przejdziemy do atrakcji, to pójdziemy zjeść typowo wietnamskie śniadanie.
Tak, do restauracji, która jest polecana. No i my wam pokażemy, gdzie ona jest, ile trzeba zapłacić standardowo.
Ksioj. Pewnie zupełnie inaczej się to mówi, ale jest to takie tradycyjne wietnamskie danie z kleistego ryżu z różnymi dodatkami. Teoretycznie składniki są bardzo, bardzo proste, ponieważ głównym jest właśnie ten ryż, który próbuję wam pokazać, oraz pozostałości. My w tym przypadku na pewno mamy omlet z jajka, mamy na pewno, ja tutaj widzę cebulkę prażoną i mamy kurczaka. Nie mam bladego pojęcia, co to jest to i to.
To jest jajko.
A to?
To jest jajko, zobacz.
A, jak pięknie ugotowane jajeczko. Super. Dobra, to to wiemy, ale to nie mam bladego pojęcia. Tutaj mamy jeszcze
Kawałki omleta chyba.
kawałki omleta. I w ogóle jest to bardzo śmieszna restauracja, ponieważ jest to restauracja, która specjalizuje się tylko i wyłącznie w tym daniu. Jak zerkniecie sobie na menu, to właśnie mamy ten sticky rice, czyli to ksioj, i do tego wszystko, co możemy sobie dobrać. Jest tego trochę. My chcieliśmy z kurczakiem, tak, no wiecie, na początek dnia, na rozruch, a potem będziemy próbować coś innego. No słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zobaczyć, jak to smakuje.
Wygląda na bardzo pożywne.
Jakbym poczuła ziemniaki najpierw, ale śmiesznie. To jest prażona cebulka. Kurczaczek jest ugotowany, to jest ugotowany kurczak po prostu, więc on się po prostu rozpływa w ustach. Bardzo smaczne, nie ma się czego bać w sumie. Słony, ugotowany troszeczkę na twardo, ryż. No powiem wam, że bardzo fajne. Zobaczymy, co to jest to. Bo tego nie wiem. Podejrzewam, że jest to po prostu jakaś, że tak rzeknę, chamska szyneczka. Czekajcie, bo coś tu widziałam. O, widzicie, tutaj to jest ten omlet. Tu, ten omlet właśnie z tą prażoną cebulką. Ja widzę, że oni tą prażoną cebulkę dają wszędzie. Chyba próbuję.
Mięso podobnego.
Nie myślę nad tym, co to jest, bo pewnie nie wiemy, ale jest bardzo smaczne, bardzo dobrze doprawione, wiecie, tak, żeby po prostu smakowało. No, ja jestem ciekawa, co powie Michał, ale na pewno będzie mu smakować. Jedna uwaga, bardzo tłusta. To jest naprawdę tłuste danie.
Ja to najlepiej bym spróbował wszystkiego naraz. Mmm, jakie to jest dobre. Ja bym to nazwał po prostu taką miską z fajnymi rzeczami. To jest taka idealna śniadaniowa miska wietnamska. Słuchajcie, oni tutaj to jedzą na śniadanie, to więc to nie jest tak, bo ludzie wszyscy dookoła to zamawiają i jedzą. No tak jak Klaudia mówiła, nie będę się tutaj powtarzał, faktycznie ten ryż jest taki bardzo lepiący się, ale Klaudia nie spróbowała jednej rzeczy, czyli jajka. I ja wam powiem, jak to jajko smakuje.
Ono wygląda jak w tempurze.
Ono wygląda tak, jakby było w tempurze robione, jest na pewno w jakimś cieście. Po prostu jajko na twardo, ugotowane na głębokim oleju, w jakimś tam cieście, nie jest to tempura, tylko jest to bardziej takie ciasto naleśnikowe. No i ten klejący się ryż z cebulą w połączeniu z ugotowanym kurczakiem. To jest kurczak taki, jakbyście wyjęli z rosołu, żebyście sobie mogli to wyobrazić. I mocny, e, mocno sklejony ryż z dodatkiem prażonej cebuli z posmakiem takim ziemniaczanym.
Mhm.
To chyba tak najlepiej można określić. Wszystko razem połączone smakuje bardzo fajnie i faktycznie można to jeść na śniadanie. Mi to smakuje.
Jeszcze tego nie spróbowaliśmy, bo jest tu jakiś ogóreczek, tudzież cukinia.
Nie wiemy, czy to się dodaje do potrawy. Mm. Bardzo dobry ogórek, podany w jakiejś oliwie.
To jest chyba kiszony ogórek w ogóle na ostro, bo on trochę smakuje jak nasze...
A, tak.
Mm, nie, nie właśnie, tak, małosolny, tak.
Małosolne? Tak? To chyba o to chodzi, że małosolny ogórek.
No.
No to dokładnie, smakuje jak małosolny ogórek podany y, właśnie z, jako, z jakimiś przyprawami i dodatkowo no jest to polane jakąś taką oliwą, czymś takim. Po zjedzeniu takiej miski, zobaczcie, wydaje się nieduża, ale tego jest naprawdę ogromna ilość. Na pewno będziemy najedzeni. No i co, słuchajcie, my jemy i widzimy się za chwilę, czyli wy widzimy za sekundę.
Jeśli chodzi o rachuneczek, to zapłaciliśmy za to.
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy dongów. A jeśli chodzi o pieniądze, to zwróćcie uwagę, że są bardzo ładne. No słuchajcie, jest to bardzo tanio, więc zostawimy panu napiwek, żeby się ucieszył. I co? Idziemy dalej. Kochanie, co chcesz powiedzieć na temat przechodzenia przez ulicę w Wietnamie?
Słuchajcie, my wam nagramy takie, jak to się nazywa, taka kamera, pierwszy, że pierwszy ten, P O V.
P O V.
Nagramy wam P O V, jak się przechodzi tutaj e, przez przejście dla pieszych, bo to jest za każdym razem walka o życie. Mamo, jesteśmy uważni, nie bój się. Ale nie, no jest mistrzostwo świata. Jedyne, co zauważyliśmy z Michałem, to to, że nie wolno robić gwałtownych ruchów i lepiej stanąć jak w murowanym, niech cię omijają i idziesz potem dalej. Że nie, no jest super. Ja jestem na razie zachwycona, jest tutaj tak zielono. W ogóle no spójrzcie na to, jest przepiękne. Te drzewa są. I panie cały czas na mnie patrzą wszystkie.
Tak, słuchajcie, Klaudia zdecydowanie budzi zainteresowanie wśród pań.
Tak.
<laughs> Ze względu na oczywiście blond włosy i dziewczynki małe to po prostu
No, <laughs> słodkie to jest, tak? Za każdym razem jak się uśmiecham, to mamy taką... E, to się rusza?
Tak, tak.
Moi drodzy, znajdujemy się w naszej pierwszej atrakcji, którą chcieliśmy bardzo zobaczyć i jest to świątynia, która jest poświęcona Konfucjuszowi. Kiedyś to był uniwersytet, obecnie jest to miejsce modlitwy. Odbywają się tu różne uroczystości, na przykład sesje czy ważne egzaminy.
I taka ciekawostka, świątynia znajduje się na odwrocie banknotu stu tysięcy dongów.
Tak, więc jest tutaj zielono, jest woda, jest spokój i taki w ogóle oaza, jeśli chodzi o same centrum miasta.
Tak, także od zgiełku można sobie tutaj wejść, pochillować. No i przede wszystkim można porobić fajne zdjęcia i jest tutaj klimat taki, wiecie, azjatycki, więc na pewno jak lubicie takie klimaty, a my lubimy, to no będziecie się fajnie bawić, bo my się bawimy super.
Hmm.
Porobimy kilka fotek i idziemy dalej, bo mamy jeszcze jedną dzisiaj świątynię do pokazania i do przejścia, bo mamy jeszcze z dwa klocki pewnie, nie? Z dwa kilometry, żeby tam się dostać.
Jakieś dwa klocki.
Moi drodzy, mamy godzinę piętnastą i stwierdziliśmy, że bierzemy taksówkę, jedziemy do pagody. Zobaczymy też przy okazji, ile zapłacimy za taksówkę tutaj ze świątyni do pagody i będzie tip dla was, żebyście wiedzieli. Dobrze, moi drodzy, no i test wyszedł bardzo źle, słuchajcie. Zapłaciliśmy za taksówkę osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli sto siedemdziesiąt sześć złotych za dosłownie trzy kilometry. Po pierwsze, jest to wtopa, zgadza się. Po drugie, chcieliśmy to sprawdzić. Po trzecie, chcieliśmy wam pokazać. A po czwarte, no jest to tip dla was, jak będziecie w Wietnamie, więc poświęciliśmy się, zrobiliśmy dla was test, dlatego teraz musicie obejrzeć ten odcinek do końca, żebyśmy mogli to odrobić. Ale nie przedłużamy, nie to jest najważniejsze. Idziemy do pagody, zwiedzać i tam zapłacimy pewnie tylko parę groszy. Jest to najstarsza pagoda buddyjska, ma ponad tysiąc pięćset lat i pagoda w buddyjskiej architekturze sakralnej Dalekiego Wschodu, czyli Chin, Korei, Nepalu i Japonii, to rodzaj wielokondygnacyjnej wieży służącej do przechowywania relikwii. No i tak jak widzicie, ma ona wiele pięter. No i zakładamy, że tam są relikwie związane z buddyzmem. Także ludzie się tutaj modlą i bardzo fajny klimacik. Pewnie zrobimy jakieś zdjęcie no i się tutaj pospacerujemy, bo jest tu też dużo zieleni.
Naprawdę fajna atrakcja. Tym bardziej, że po pierwsze za darmo.
Tak, ona jest za darmo. E, I zdjęcia wyszły nam przepiękne, bo nagle ujawniło się niebieskie niebo i ono tak pięknie kontrastowało w ogóle z samą pogodą, że o Jezu, no cudnie. E, ja, ja widziałam e, inspo, że jak wpisujesz się na Instagram właśnie tą pogodę, to właśnie były takie piękne zdjęcia.
Tak, zarówno.
Mówiłam, o ciekawe, czy będziemy mieli pogodę, a tu proszę, na pogodę mamy pogodę. Uuu.
Tak, tak, bo też to miejsce, nie ukrywamy, że znaleźliśmy sposobem szukania fajnej miejscówki w Hanoi na zrobienie zdjęć.
Tak, tak, więc tak też można szukać sobie atrakcji.
To też, tak, bo no też, no właśnie, to jest też jakby też pewien rodzaj, nie? Poszukiwań fajnych miejsc. No i ciśniemy dalej. Co jeszcze przed nami, w sumie nie wiemy sami, zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą.
U.
A teraz sprawdzimy dla was kolejny środek transportu w Hanoi i łapiemy autobus.
Tak.
Zobaczymy też, ile kosztuje, jak się jedzie, czy jest klima, czy nie.
Tak.
Wszystko dla was, kochani. Była taksówka dla was, teraz dla was jest autobus. Zaraz się okaże, czy możemy kupić bilet u kierowcy. Ha!
Tak, ale mamy Google, nie wiem czy wiecie, ale jak wybierzecie sobie trasę i zaznaczycie autobus, to on wam podpowiada, ile to powinno kosztować. Powinno kosztować czternaście tysięcy.
Tak, siedem tysięcy, siedem tysięcy dongów od osoby, nie?
Strasznie drogi autobus, nie na żart. Tak, i widzimy, że jest klimatyzacja.
Także. A my mamy E zero pięć, a to zero dziewięć mamy.
A, szajse, czyli to nie nasz.
No niemiecki ci się włączył.
O ja, bitte.
Bitte, ja, jawohl.
Something's in the air. I can feel it everywhere. Every color seems to bloom, and there's light in
No i faktycznie siedem tysięcy, ale w autobusie, w autobusie trzeba mieć maseczkę, bo pan nas pogonił. <laughs> Nie.
Lately it's been tough, but now the sun is rising, and we're new people. Let's be new people.
Autobus zdecydowanie tańszy, prawda?
Oj, zdecydowanie tańszy, słuchajcie, czternaście dongów.
<laughs>
czternaście tysięcy dongów.
czternaście tysięcy dongów zapłaciliśmy, także polecałem wam przemieszczanie się autobusem, no ale trzeba na nie czekać i jeżdżą tak różnie, nie ma za bardzo rozkładów, więc... No ale jest jakaś tania opcja transportu, bo schodzenie tu jest tak średnio chodnikami, bo nie ma za bardzo chodników, wszędzie są skutery, także polecamy.
No, nie ma. Chodźmy, idziemy, bo zaraz będzie ten pociąg.
Idziemy, tak, idziemy. A, bo wy nie wiecie, gdzie my jesteśmy. <laughs> Haha, my wiemy.
Ludzie tam idą, no.
Uuu, nice.
Słuchajcie, jeśli chodzi o ten... Poszłabym tyłem, ale mam klapki, więc się zabiję. Jeśli chodzi o ten pociąg i tą sławną ulicę tutaj, Train Street w Wietnamie, to ona, e, jeśli chodzi, ten pociąg przejeżdża tylko w określone godziny. I oczywiście w opisie filmu macie dokładnie wypisane te godziny. E, no, ale y, wiąże się to również z licznymi wypadkami, które tutaj były, więc teoretycznie nie wolno tutaj przebywać. Z tego co ja wiem, z takich oficjalnych informacji, ale jeśli macie jakieś inne, Że na przykład nie, to jest ściema i można sobie normalnie tutaj przebywać, to piszcie nam śmiało w komentarzach, bo ja właśnie wyczytałam, że władze Hanoi zakazały turystom odwiedzenia tego miejsca.
O, to ciekawe, to ja nie wiedziałem nawet.
To ciekawe, czy jesteśmy tutaj trochę na nielegalu, jak pozostali turyści, którzy tutaj są.
Okej. No dobra. Faktycznie nie ma straganów za bardzo.
Nie ma straganów, bo kiedyś było tak, że one się właśnie zawijały, pociąg przejeżdżał i się rozwijały, rozkładały na nowo. A teraz mamy tylko i wyłącznie restaurację, na przykład można z góry to sobie zobaczyć. Też ciekawie.
Stwierdziliśmy, że usiądziemy sobie i zamówimy sobie coś do picia, bo pociąg będzie za pół godziny.
Tak.
No i go zobaczymy przy okazji. I zanim nam wyłączą film za prawa autorskie, bo za mną jest głośnik, to tylko powiemy, że tak wygląda menu i weźmiemy sobie coś do picia na szybko, nie?
A. Tak, dokładnie. Tak jak Michał powiedział.
Ej, dobra, ja się nie spodziewałem, że to będzie aż tak blisko.
Bardzo blisko i bardzo on wbrew pozorom szybko jechał. Ej, super.
No jechał szybko i miałem wrażenie, jakby miał zaraz mi wjechać w twarz ten pociąg.
Oh, great, thank you so much. O, jakie ładne.
Oj, dostaliśmy nasze napoje, ale nie no, <laughs> ja nie spodziewałem się. To jest... Mmm, dobre?
Mm, no, brzoskwinia i lemongrass.
A.
Mm, trawa cytrynowa. Herbatka taka.
Mmm, jak taka dobra Nestea.
Mm.
No ja się nie spodziewałem, że będzie tak blisko. <laughs> Myślałem, że mnie przyjedzie.
Nie spodziewaliśmy się, że tak szybko się... To się stało po prostu wszystko w minutę <laughs> i koniec.
Tak. I koniec. No dobra.
Także fajnie, fajnie.
Fajnie, bardzo fajnie.
Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
Nie wiem, czy widzieliście ostatniego vloga, naszego takiego luźnego pomiędzy przemieszczaniem się. To taka ciekawostka dla was, jakbyście się zastanawiali, to tutaj sklepy e, są Circle K, nie stacja benzynowa, tylko sklepy. Takie seven eleven w Wietnamie.
Tak jest.
Jak na razie, to taka ciekawostka dla was. <laughs> Wykupiliśmy właśnie wycieczkę do Zatoki Halong. Jaramy się, więc musicie oglądać kolejny odcinek, bo będzie w następnym odcinku.
Tak. Ja strasznie czekałam na to, także trzymajcie kciuki za pogodę, ale nawet jak będzie lało, to tam jest tak pięknie, że nieważne.
Tak, cały dzień wycieczka, rejs, także zapraszamy już na kolejne materiały. Wy teraz widzicie jakieś przebitki, także a, nie możemy się doczekać. No idziemy na tą kawę.
Tak jest.
Bardzo szybko robi się ciemno w tej Azji. Godzina osiemnasta już jest totalnie ciemno.
Tak, idziemy.
Idziemy. Znaczy staramy się, widzicie jak się tu chodzi.
Słuchajcie, jesteśmy w Cafe Giang, tak jak zresztą już słyszeliście, i będziemy pić teraz tradycyjną wietnamską kawę. Jeżeli moglibyśmy ją porównać do kawy z koglem moglem, to byśmy nie skłamali. Podobno ma być bardzo, bardzo słodka. Zobaczcie, jak ona się tu leje. Są dwie opcje, można wybrać sobie albo na ciepło, albo na zimno, ale pan powiedział nam, żeby zdecydowanie spróbować jej na ciepło. Także no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko brać z dziaba. Ja sobie wyobrażałam ten smak, bo ja już widziałam to na tylu vlogach, ale nie spodziewałam się, że to będzie taki smak, bo ja zapomniałam w ogóle o tym, że tam jest kawa. I cały czas myślałam, że to będzie smakować jak kogiel mogiel. Wszyscy mówili, że jest mega słodkie, ale my Polacy wiemy, co to jest kogiel mogiel, a zagraniczni youtuberzy, mam na myśli, nie wiem, Amerykanie nie wiedzą, co to znaczy takie zblendowane po prostu jajko z cukrem. Więc to jest zblendowane jajko z cukrem z dodatkiem kawy.
Bardzo aksamitne, kremowe, no wow, super. Jest tak gęste, jakby się jadło cukierka. O, wiem do czego do porównać. Do Kopiko. Kopa ma ta kawa. Pamiętacie, tutaj taki był cukierek? No to trochę tak smakuje. W ogóle jest bardzo śmieszne podane, bo mamy tutaj normalnie ciepłą wodę, która ma utrzymywać cały czas temperaturę tej kawki.
Ale to jest dobre. Nie jest za słodkie. Czuć słodycz, ale jest to taka optymalna słodycz. Dla mnie wystarczająca. No taki deser, bardziej niż kawa bym powiedział. Rozpuszczone cukierki Kopiko z dodatkiem jajka. Chyba tak, żeby wam to przybliżyć. Bardzo dobre. Ups. Kapło. Czy my dzisiaj coś jemy jeszcze?
Oczywiście, że tak. Moi drodzy, jesteśmy w restauracji, która podobno w Hanoi serwuje najlepsze pho. Dlaczego? Ponieważ właściciele tej restauracji pochodzą z regionu Nam Dinh, czyli z regionu, skąd ta zupa się wywodzi. Ogólnie wyczytaliśmy, że jest to naj, tak naprawdę najpopularniejsze danie kuchni wietnamskiej i tak naprawdę składa się z makaronu oraz dwóch rodzajów mięs. Są zupy pho z wołowiną, tak jak mamy my w, przypad- w naszym przypadku, albo z kurczakiem. Obecnie tworzone są różne wariacje na temat zupy pho, ale czasami mówi się, żeby wykorzystać ten bulion, żeby go stworzyć, potrzeba wykorzystać na przykład dwadzieścia składników, więc on będzie bardzo aromatyczny. Ja powiem prywatnie, że jadłam kilka razy zupę pho i ona mi nigdy nie smakowała, bo dla mnie to był mdły rosół, ale w Polsce. Pierwszy raz jestem w Wietnamie, zobaczymy jak smakuje, więc ja nie przedłużając od razu przejdę do rosołu. Wszystko jest bardzo, bardzo gorące. Tłuściutki, próbujemy. On jest słodki, ale beka. Czuć e, cebulka, e, czuć e, mięso oczywiście, ale on przede wszystkim wybija mi się jakaś słodycz, tylko ja nie wiem, skąd ona może pochodzić. Jest bardzo ładny, w ogóle nie jest ostry, a to jest bardzo istotne, bo my już trochę mamy dosyć ostrego. No powiem wam, że bardzo fajny rosołek. Żeby wam przyrównać, co to jest, to smakuje jak rosołek. Zobaczymy tą e, wołowinę. My dostaliśmy dwa rodzaje wołowiny. Pierwsza wołowina to jest długo gotowana oraz wołowina, która jest prawie surowa. Czyli takie kawałki po prostu wołowiny zostały nam wrzucone, ale przez to, że sama zupa jest bardzo ciepła, to one już do siebie, że tak powiem, doszły. Rozpłynęła się w ustach. Mmm, nie no, powiem wam. Dobre.
Dobre.
Mhm, jestem ciekawa, co Michał powie.
Mmm, faktycznie. Ona jest słodka, ale mam wrażenie, że znacie ten smak, bo tu jest taka słodycz połączona taką nutką soli, takie specyficzne dla azjatyckiej kuchni, no bardzo. Umami, no coś takiego, właśnie taki smak. Spróbujemy tego mięsa, powiem wam, czy faktycznie rozpuszcza się w ustach, czy Klaudia was oszukuje. Mmm, faktycznie, bardzo mięciutka, ale nie czuję za bardzo smaku tego mięsa. Ono jest takie delikatne bardzo i rozpływa się w ustach. Moi drodzy, na stole jeszcze do tej zupy można sobie dobrać chili i można sobie dobrać limonki. Jest limonka, więc ja sobie jej użyję, a co tam? Ona jeszcze bardziej nabrała takiej intensywności i smaku. Nie, słuchajcie, bardzo dobra. W ogóle dostaliśmy to danie bardzo błyskawicznie. Zamówiliśmy Usiedliśmy i chyba dwie minuty i od razu jesteśmy zupę. Na razie super, cenowo też ekstra. Zresztą zaraz cenę zobaczycie na ekranie. Dla mnie super, jemy, nie ma co więcej.
Jemy. Oczywiście.
Polecamy to miejsce, bo na razie jest fantastycznie.
One step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, fancy car. You're insatiable. You just want more. Climbing mountains, crushing your goals. But you put your happiness on hold. Still waiting.
Na straganie zobaczyliśmy coś takiego. Ja mówię, Boże, co to jest? Muszę to spróbować. Myślałam, że to jest lód, słuchajcie. A to są chrupki. Zwykłe chrupki. Takie, wiecie, kukurydziane. Kumacie? Bardzo dobre.
Mmm, dobre.
Live your life like you're winning. You don't need no pressure in it. You've been struggling too long. Now it's time to move on. And tell the truth like you mean it.
Dobrze, moi drodzy, dzisiaj bardzo intensywnie. <laughs> Dużo się tutaj dzieje, jesteśmy przebodźcowani strasznie.
Tak.
No, dwadzieścia cztery godziny w Hanoi, mamy nadzieję, że wam się bardzo podobało. Nam się podobało.
Tak, nam się bardzo podobało. Jak to jest imprezowy naród, to to jest po prostu bania mała. Ale super. Jutro będziemy, wyjeżdżamy z Hanoi na chwilę, więc mamy taką jednodniową wycieczkę. Także do zobaczenia. Widzicie oczywiście, ile dzisiaj wydaliśmy. Wszystkie linki, pamiętajcie, do atrakcji macie w opisie. I tyle.
Tak, napiszcie nam dzisiaj Hanoi albo Wietnam i co tam chcecie. I w ogóle trzymajcie się, do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć.
Cześć. Jakie malusie krzesełka. Boziu. Ale wygodnie się nawet siedzi, słuchajcie.